No już zobaczyli, że jak gówno wyglądasz. Masz coś jeszcze, czy na tym kończymy?
No nie no, chciałem pokazać jeszcze pierwszy fit dopiero.
No to dawaj, streszczaj się.
No dobra, no to pokażę drugi. Idę pokazać, Boże. No i co sądzisz o tym ficie?
Moim zdaniem zostało ci jeszcze dwadzieścia minut, żeby im to wszystko pokazać.
Patrzcie, pokażę wam sztuczkę magiczną. A, no dawajcie, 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 dawajcie. Widzieliście, jak działa magia? Zobaczcie, że tutaj nikogo nie ma w środku. Że nikt tego nie mógł uderzyć ani nic. Nie rób cięcia, operator. Proszę bardzo, nie ma nikogo.
Jaki operator?
No dobra, no Marek, no nie stać mnie dzisiaj na operatora.
A wiecie, jak to się stało? Ja wam zdradzę, wiatr był po prostu. Taka magia.
Jaka, jaki wiatr, weź nie mów.
No wiatr był, ja tutaj jestem, ja wam mówię, jak było.
No i znowu mi cały film psujesz, po co mi film psujesz?
No a co? Ty też mi wielokrotnie film zepsułeś, to ja jestem taki sam w stosunku do ciebie. Dobra, opowiadaj, co będziesz robił w tym filmie.
W tym filmie?
No i dlaczego muszę być z tobą?
No bo cię poprosiłem.
No mów, co będziesz robił w tym filmie.
No dzisiaj odbiorę sobie pieniążki z YouTube'a i kupimy jakieś rzeczy za to.
No właśnie. A ja muszę kontrolować, czy kamerzysta odbierze właściwą ilość pieniędzy i czy przypadkiem nie będzie chciał mnie okraść, tak?
Ty, Marek, a dlaczego ty masz worek w ogóle na głowie?
No bo ja jestem kamerzystą dzisiaj, tak?
No ale ty nie znaczy, że masz mieć worek na głowie. Dobra, nieważne. Witam, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku pójdziemy na pocztę, żeby odebrać pieniążki z YouTube'a. Koniecznie zostawcie tutaj subskrypcję, wyświetli wam się czerwony przycisk oczywiście.
I subskrypcję na kanale Marka.
W każdym razie zostawcie subskrypcję, jeżeli nie macie tej subskrypcji, no i zaobserwujcie mojego Instagrama.
I Instagrama Kruszwila.
Tutaj. Chodźmy już na tą pocztę odebrać te pieniądze po prostu.
Okej.
Dobra, ja już aktualnie znajduję się przed Pocztą Polską, teraz idę po wasze w zasadzie pieniądze, bo to wy te pieniądze zarobiliście oglądając reklamy. No i co, odbiorę sobie pieniążki i pójdziemy kupić jakieś fajne rzeczy zajebiste za to.
Ale rozumiem, kamerzysta, że ja mam nie nagrywać w środku, bo tak średnio mi się widzi wchodzić tutaj, nie?
A dlaczego? Ale chciałem pokazać, jak odbieram przekaz.
To słuchaj, będziesz musiał sobie brać innego operatora, tak?
Dobra, no to idę po prostu po te pieniądze.
Przecież wiedziałeś, że ja nie wchodzę do takich miejsc. No idź, idź. Kurde. Teraz będę musiał czekać. O, jest, jest. I co, masz?
Zobacz, ile siana.
Masz? Licz. No, licz ile?
No tak z cztery i pół koła.
No licz, masz policzyć ile dokładnie.
No dobra, osiem tysięcy mam, no co chcesz?
Tak? osiem tysięcy?
No.
A ile miałeś wziąć?
Co ile miałem wziąć?
No ile miałeś wziąć? siedem tysięcy dziewięćset, tak?
Jak siedem tysięcy dziewięćset?
Stuwa dla mnie. Za dużo wziąłeś. I pięćset złotych za operatorkę na tym filmie.
Jak pięćset złotych?
No normalnie, myślisz, że ja pracuję za jakieś psie pieniądze? Od kogoś innego wziąłbym pięć koła, ale jako że cię znam dosyć długo, no to od ciebie wezmę pięć stów.
No ale Marek, ty mi tyle nie płacisz.
No ale słuchaj, jestem lordem, ja mam stawki razy tysiąc. Dawaj, dawaj, pięć stów. Albo nie będziesz miał filmu i nie zarobisz już z YouTube'a. Raz, dwa, trzy.
Daj, dałem ci sto złotych za dużo, daj to.
Ej, ej, ej. Oho, ho. I co, co mnie to obchodzi? <laughs> Tak właśnie należy oszukiwać frajerów, którzy nie potrafią liczyć. W sumie to ja też nie zauważyłem, czy dałeś mi tą stówę za dużo, bo nie zdążyłem policzyć. Mam nadzieję, że dałeś mi stówę za dużo.
Pieprzaj, idę sobie po rzeczy nowe.
Wiecie, zawsze stówka w kieszeni to super. Jeszcze jak okradniecie takiego kamerzystę, no to wiecie jaka satysfakcja? Polecam każdemu. I gdzie teraz idziemy?
Ja sobie bym kupił jakieś fajne rzeczy, bo wiesz, nie wiem, do jakiegoś fila czy coś, ale to może już nie będziemy tego nagrywać, tylko już ten, jak już jesteśmy na chacie, ja pokażę te fajne rzeczy.
Czyli gdzie idziemy?
Co ty na to?
Aha. Stacjonarnie je kupuję jeszcze przez internet.
Może przez internet zamówię.
Także wracamy tutaj, już kupiłem wszystkie ubranka za wasze pieniądze.
Ale tandetne te ubrania są naprawdę.
Jak tandetne? No stara...
Mi się nie podobają.
starałem się wybrać zajebiste ubranka.
No dobra, to pokazuj, co tam masz. Jaki syf kupiłeś?
No to może to może u ciebie pokażę, co?
U mnie?
No chciałem, żeby...
A po co?
No chciałem to nagrać, żeby ładnie było, nie?
Musiałbym się nad tym zastanowić. Jakie proponujesz rozwiązanie, kamerzysta, bo ja już mam pomysł. No?
No nie wiem, no.
tysiąc pięćset za miejsce do nagrań. Dawaj, dawaj, wyskakuj z hajsu.
Ale czekaj, bo mi tyle nie zostało.
No a ile? Wszystko wydałeś już? Ile masz?
dwieście złotych mi zostało.
Dobra, dawaj. I możesz u mnie nagrywać. Półtorej godziny. No to bierz te wory i idziemy do mnie.
No ale już nic nie mam pieniędzy. A to było na jedzenie, Marek.
No i co mnie to interesuje? Chcesz mieć ładnie film nagrany? No to cóż, musisz zainwestować.
Ale to straciłem...
No bierz te wory i idziemy!
Wszystkie pieniądze straciłem, Marek, znowu.
Słuchaj, ja ci tych pieniędzy nie wyrwałem z ręki, sam mi je oddałeś. Zwróci ci się z filmu.
Nie zwróci mi się, Marek.
Ale naprawdę trzeba być idiotą, żeby swoje ostatnie pieniądze wydać na ubrania, a jeszcze ostatnie pieniądze, które ci zostały na jedzenie, dać na to, żeby wyszedł ładnie filmik. Teraz będziesz głodny, kamerzysta, aż do następnej wypłaty. W sumie las jest nieposprzątany. Ja tam wyrzucałem ostatnio trochę rzeczy, także idź znowu z tym wykrywaczem. Dobra, to co? To widzimy się już w domu, nie?
Jesteś bezwzględny, Marek.
Ja? Ktoś ci kazał dawać te pieniądze? Ja ci zaproponowałem. Może w szopie zrobimy? Mogę ci oddać dwie stówy.
No nie, no chcę ładny filmik mieć nagrany.
No to idziemy.
Dla widzów.
To chodź, szybko.
Dobra, najwyżej nic nie zjem dzisiaj.
Masz półtorej godziny.
Półtorej godziny.
Mhm.
No dobra.
Znaczy półtorej godziny ze wszystkim, na ogarnięcie się, na nagranie, na wszystko i, i na wyjście stąd.
No dobra, zdążę, no. Patrzcie, kupiłem sobie takie buciki zajebiste. Za ile? Chyba pięć stów. Fila. Będą pasować do fita.
Czekaj, ktoś pisze do mnie.
No Marek, nie przeszkadzaj mi! Patrzcie, takie skarpetki z Adidasa.
Myślisz, że mnie przejmuje twój film?
Tutaj skarpetki kolejne z Adidasa. Też będą pasować do fita.
Wyglądają jak gówno.
O, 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 patrzcie, taką koszuleczkę. Otworzę sobie, żeby wam pokazać, jak ta koszulka wygląda. Fila, fajna, nie?
Nie.
Dałem za nią stówę. Ja będę mówić, ile to kosztowało. To te skarpetki to chyba też sto złotych kosztowały, no to już jest dwieście.
Mówi typ, co mieszka w szopie.
No i trudno, na coś trzeba wydawać pieniądze. Taką koszulkę za trzydzieści złotych sobie kupiłem, bo mi się podobała.
A czekaj jeszcze. Ja jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, żebyście nie wzorowali się tym człowiekiem, bo on aktualnie głupoty wam gada. Nie wydawajcie wszystkich swoich pieniędzy na ubrania, bo to nie ma najmniejszego sensu. On zrobił naprawdę ogromną głupotę. No spłukał się po prostu ze wszystkich pieniędzy.
No i dobrze, no i mam rzeczy.
Nie bierzcie z niego przykładu, pod żadnym pozorem.
Patrzcie, tutaj kupiłem sobie taką koszulkę za trzy dychy, ta, ten znaczek mi się podobał, ten, dlatego sobie kupiłem. Co tutaj jeszcze mam ciekawego? Drugą taką samą koszulkę, no bo była po trzy dychy, to mówię, wezmę dwie.
Po co ci dwie takie same?
No, żeby, żeby mieć.
A nie możesz sobie wyprać? Co ty, we mnie się bawisz?
O, taką koszuleczkę sobie kupiłem za sto pięćdziesiąt. Row, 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 row. Nie wiem, jak to się wymawia. Co to jest? A, bluza. Patrzcie, taką bluzę sobie kupiłem. Też chyba kosztowała coś koło sto czterdzieści złotych. Ach. No i teraz przechodzimy do takich lepszych rzeczy troszeczkę. E, bluzę z Fila sobie kupiłem taką zajebistą. Ona kosztowała coś około trzysta złotych. Prezentuje się naprawdę fajnie. Tutaj z tyłu ma jeszcze taki napis.
I oprócz tego, że tandetnie wygląda, to może masz rację.
Jak tandetnie wygląda, zajebiście wygląda.
O nie, z czym ty do ludzi wyjeżdżasz?
Tutaj bluzeczkę z Levi'sa, była na promocji za sto sześćdziesiąt złotych.
Miałem kiedyś portfel z tej firmy i nie używałem nigdy tego portfela, bo był niepraktyczny.
Skarpetki też z Fila, do, dotąd, żeby wie, wiecie, pasowały do fita. Teraz zresztą to wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądać na mnie. Bluzę Adidasa, może go ją rozpakuję też.
Ej, kamerzysta, a ty nie sądzisz, że do noszenia takich ubrań i w ogóle do tworzenia jakichkolwiek fitów trzeba mieć twarz?
Nie, czemu?
Wypadałoby, nie?
Patrzcie, taka bluza z Adidasa. Ona kosztowała coś około dwieście złotych. Naprawdę fajnie się prezentuje.
A ty nie masz już takiej? Podobnej?
Mam podobną. Kolejna bluza z Levi'sa, no to jest naprawdę fajna, zobaczcie. Ta kosztowała troszeczkę drożej, bo coś koło trzech stówek. No moim zdaniem super wygląda. Zresztą zobaczycie, jak ja połączę po prostu te rzeczy. No i tutaj takie już bardziej e, badziewne rzeczy, po trzydzieści, po trzydzieści czterdzieści złotych kupiłem sobie takie koszulki. Jedna koszulka, druga, trzecia. No nie będę wam tego pokazywać, bo to, to, to tak, takie średnie rzeczy są, ale chciałem mieć do, do chodzenia, nie? Piąta, o, e, kolejna koszulka z Levi'sa.
No pokazuj, co kupiłeś, a nie tak rzucasz.
No już pokazuję.
Po co wydawałeś na to pieniądze pod pretekstem tego, że chcesz nagrać film, skoro nawet nie chcesz pokazywać tych rzeczy?
No to już pokazuję, no te po co mam pokazać? To są...
No bo je też kupiłeś.
Widzicie? Taka koszulka z Levi'sa. Tutaj spodnie z Blenda. Spodnie nie będę wam pokazywać, po prostu już pokażę, jak to wygląda na mnie. Bardzo tanie te, te rzeczy.
Tanie, według ciebie tanie. Jak ty nawet na jedzenie nie masz. Więc co ty za głupoty gadasz, kamerzysta?
No teraz nie mam, no bo wydałem. Tutaj takie spodnie z Fila. Zobaczcie, jak się prezentuje, taki pasek fajny mają. O, widzicie? Będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć, jak te fity będą wyglądać na mnie.
Lepsze ubrania znajdziecie na Instagramie Kruszwil, tak?
Możesz się nie reklamować u mnie.
Za mało mi zapłaciłeś za użyczenie miejsca do nagrywania.
Tutaj kolejne spodnie z Brave Soul. No i tutaj też spodnie z Fila, ale one są takie normalne, także nie będę wam pokazywać. Tamte poprzednie spodnie z Fila kosztowały około trzystu, te około stu pięćdziesięciu złotych. No i teraz przechodzimy do naprawdę fajnych rzeczy. Tutaj taka bluza z Adidasa, ona kosztowała coś około czterystu pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Także to już jest dosyć drogi zakup. W każdym razie no naprawdę jest rewelacyjna. Skarpetki do fita z Tommy'ego Hilfigera, dziewięćdziesiąt złotych chyba, za dwie pary.
A to nie miał być sam streetwear?
Ale ja lubię mieszać, czemu, czemu nie, czemu nie mogę mieszać?
Znalazł się znawca. Pierwszy raz masz takie ubrania?
No i pierwszy raz pokażę, jak zajebiście to wygląda. Jak zajebiście można to pomieszać. Bluza z Fila.
No otwórz, otwórz.
Bluza z Fila, o taka, długa, slave to się nazywa. No i co? No fajnie to wygląda. Kurczę, dużo tego kupiłem, co? Ona kosztuje chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. Ta bluza mi się naprawdę podoba. Bluza, bluza z Fila chyba kosztowała czterysta pięćdziesiąt złotych.
Wszystko ci się podoba.
Zobaczcie, tutaj ma takie fajne, o, naszywki z Fila. Widzicie? Zajebista opcja. Kolejna bluza z Fila. Znaczy to nie jest bluza, to jest taka koszulka. Ona też coś koło dwóch stówek kosztowała. Naprawdę fajnie się prezentuje. Kurczę, dużo tego jest naprawdę. Tutaj bluza kolejna z Fila z takimi naszywkami. Do, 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 kupiłem ją do tych spodni. O, widzicie, jak się prezentuje? Fajna, nie? Tej jeszcze nawet nie widziałem, bo zamówiłem ją w ciemno. Ona akurat jest z internetu. Wow, o tak się prezentuje. Też kosztowała coś koło czterystu złotych, może czterysta pięćset złotych, nie, nie wiem dokładnie ile kosztowała. Przestałem to liczyć, bo i tak wydałem wszystkie pieniądze, więc mi jest to bez różnicy.
Kolejna bluza z Fila, o tak się prezentuje. Ta kosztowała coś około trzysta czterysta złotych, z tyłu ma taki nadruk. No i co? No fajne rzeczy. Ta jest taka jaskrawa, fajna na Instagrama. Na pewno będzie trudno ją do czegokolwiek sfitować. W każdym razie ma te paski, więc na pewno będzie pasować do tych spodni, które kupiłem, a z czym innym no trudno będzie ją połączyć. No i przede wszystkim nie mam za bardzo butów do tego, żeby połączyć z tą bluzą. No ale, ale jest fajna. Co tak się nie odzywasz w ogóle? Przestałeś mi przeszkadzać?
No słucham, słucham. Ja mam to tylko nagrać, tak? Zresztą co ja będę ci mówił, jak ty powiesz, yy, ty nie masz racji, ja jestem najmądrzejszy, bo wydałem wszystkie pieniądze na ubrania.
O, i ta też mi się bardzo podoba. Bluza z Fila.
A coś ci się nie podoba z tych rzeczy?
No nie, no wszystko mi się podoba.
A coś ci się po prostu podoba, czy wszystko ci się bardzo podoba?
Bardzo mi się podoba i przynajmniej będę wyglądać jak człowiek teraz, bo wyglądałem jak Menel do tej pory.
No i tak będziesz wyglądał.
No i no nie będę wyglądać jak Menel.
Ty, kamerzysta, a gdzie ty te ubrania będziesz prał?
No. No nie będę.
No, no to wiesz, jak one będą <laughs> wyglądały, jak będziesz w nich chodził.
No trudno, no.
Do tej pory brały ze śmietnika albo z tych kontenerów na odzież używaną, to one jeszcze w miarę wyglądały. Miałeś dużo tych ubrań?
I zobaczcie teraz. Nowe okulary dla kamerzysty.
Ray-Ban, tak?
Ray-Bana. O, kosztowały coś koło tysiąca złotych, ale zobaczcie, jak one wyglądają. Rewelacyjne są.
Czekaj, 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 czekaj. O, u, patrz. Mhm, wyglądają jak gówno.
Dlaczego jak gówno? Fajne są.
Już wszystko pokazałeś?
Czekaj, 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 czekaj.
Co jeszcze?
Buty kupiłem.
A te już pokazywałeś, te?
Ale co to jest?
No tutaj jakieś rzeczy są jeszcze.
No ale to są spodnie, to spodnie pokażesz na sobie.
No dobra. I buty są ostatnie, tak?
No buty są, o... znaczy buty i jeszcze miałem drugie buty.
No to już położyłeś te buty tam.
A, to pokazałem, a takie buty z Nike'a sobie kupiłem. Też będą pasować do fita jeszcze. Jedne zamówiłem, ale one nie doszły, także no nie mam wam pokazać też, nie mam, nie mam wam jak pokazać, no.
Mam nadzieję, że w ogóle ich nie dostanie.
W każdym razie dostanę te buty.
Już skończyłeś, kończysz gadać.
No już, już, już chyba wszystko.
Człowieku, wiesz ile czasu już ciebie nagrywam, ręce mnie bolą.
Ile nagrywasz?
No długo.
No, także to są wszystkie rzeczy i teraz pokażę wam, jak te rzeczy będą wyglądać na mnie.
No pokażę wam, już mnie się nie chce nagrywać.
No.
No, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
No mam półtorej godziny, Marek, a nie, z dziesięć minut minęło?
No, no mów, mów, śmiało.
No to dobra, no to pokażę, jak te rzeczy będą wyglądać na mnie. No, tak, skończyłem.
Skończyłeś? No wyglądasz jak gówno, kamerzysta, tyle ci powiem. No co to jest za bluza tandetna? Jakieś logo sobie wywalili tutaj na środku.
No ale zobacz, jak to fajnie wygląda.
Spodnie też... No nie.
No ale zobacz.
Przecież tak ubierają się Janusze.
Jakie Janusze? Widziałeś Janusza ubranego w ten sposób?
No Janusze ubierają takie skarpetki. Jak ty w ogóle wyglądasz, kamerzysta?
No dobrze, no zobacz.
Jeszcze biały worek. By sobie czarny worek ogarnął, a nie.
Ale to co, pokazujesz w całości, jak wyglądam?
No pokazuję, no tak jak powinienem pokazywać. Dobra, pokażę teraz w całości. No już zobaczyli, że jak gówno wyglądasz. Masz coś jeszcze, czy na tym kończymy?
No nie no, chciałem pokazać tylko pierwszy fit dopiero.
No to dawaj, streszczaj się.
No dobra, no to pokażę drugi. Idę pokazać, Boże. No i co sądzisz o tym ficie?
Moim zdaniem zostało ci jeszcze dwadzieścia minut, żeby im to wszystko pokazać. Ile masz tego jeszcze?
No trochę mam.
Tak samo tandetne, czy zaskoczysz?
No nie no, przecież to jest fajne, no zobacz, ta bluza pięć stów kosztuje.
Narcyz, tak?
Jak narcyz?
No moim zdaniem jest tandetna.
No. No No fajna ta bluza jest, no, no nie gadaj, no.
No, poobracaj się. Oni ocenią, zobaczysz.
No, przecież te fajne te rzeczy są.
Większość mądrych osób, które mają jakikolwiek gust, będą takiego samego zdania jak ja.
Dobra, idę jeszcze pokazać parę fitów.
W ogóle to te kafelki są ładniejsze niż te jego ubrania. I to jest ładniejsze. No wszystko jest ładniejsze. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, czternaście, jedenaście, dziesięć, słaby, osiem, siedem, no szybko!
No dobra, przestań liczyć, wiem, że muszę wychodzić, spokojnie. Ale co sądzisz o ficiku? Ale co, co sądzisz? Tylko powiedz, co sądzisz. No dobra, idę. Dzięki widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że ficiki wam się podobają.
trzy, dwa,
Jeżeli chcecie zobaczyć takie ficiki, to wpadajcie na Instagrama kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć.
jeden i kończymy.
Kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć.